Proszę się przedstawić, powiedzieć nam, jak pani ma na imię.
Teraz nazywam się Krystyna Budnicka, a moje rodowe, moje nazwisko, imię to Hena Kuczer. I urodziłam się w Warszawie. To coś o rodzinie mam na pewno powiedzieć, prawda? Czy w jakiej rodzinie, tak? Czy co mam na temat mojego dzieciństwa?
Tak,
Jak wyglądała moja rodzina? Więc byłam ósmym najmłodszym dzieckiem w domu, w rodzinie. Miałam 6 braci i jedną siostrę. Ja byłam najmłodsza. Różnica wieku była dość duża, bo między najstarszym bratem a mną było 21 lat różnicy, więc ja tak, a miałam 3 lata, ciocią byłam, więc tak rodzina była bardzo liczna, bardzo tradycyjna przede wszystkim, religijna. I tam z tego, co pamiętam, ja byłam dzieckiem, ale dość dobrze pamiętam, bo wojna wybuchła, miałam 7 lat, więc już taka duża dziewczynka i pewnie świadoma. I mój tata był stolarzem i pracował z moimi braćmi w takim warsztacie, który mieścił się w suterynie. Myśmy mieszkali na parterze, a pod naszym mieszkaniem była suteryna, w którym był warsztat stolarski i tam tata pracował. No nie byliśmy bogaci, nie byliśmy bardzo zamożni, ale jako dziecko nie pamiętam, żeby miała jakieś, żeby mi było trudno, żeby miała jakieś braki. Byłam przede wszystkim kochanym dzieckiem. Najmłodszy Beniaminek, więc często nie po imieniu, tylko gdzie dziecko, co robi dziecko. I no byłam szczęśliwym dzieckiem. Pamiętam różne takie, no pamiętam święta, pamiętam obchodzone, a tata mój był jak patriarcha z piękną białą brodą. Nie był hasydem z tego, co się orientuję, ale był bardzo głęboko religijnym człowiekiem. No i taką ciekawostkę powiem, bo to jest bardzo ciekawe, że w takie sobotnie wieczory, czy piątkowe nie, ale sobotnie wieczory, na oczekiwanie, prawda, zapalenia światła, siadaliśmy pod piecem, bo były piece kaflowe, które się żeby ciepło było, a zima była sroga. I tata opowiadał bajki, ale ja teraz patrzę, że to nie były wcale bajki. To były opowieści biblijne. I wtedy pamiętam, że się dowiedziałam, prawda, i o faraonie, i o, prawda, o Józefie, jak go został takie różne to ja dopiero później, to nie były żadne bajki, to były opowieści biblijne, które dzieciom opowiadał. I to było takie piękne. No cóż jeszcze z tego pamiętam, chodziłam do przedszkola. Przedszkole było dla dzieci żydowskich, ale z językiem polskim, z tego co pamiętam. Więc tam no, to była taka, to się nazywa freblówka wtedy, bo pracowali metodą Frebla, taka nowoczesna bardzo.
No tak, mama oczywiście nie pracowała, ale miała co robić, mając 8 dzieci. Tam wszystko trzeba było robić w domu i no to mój cały świat to był Plac Muranowski, który teraz nie istnieje, który nie ma, jest ulica Muranowska, ale topografia zupełnie inna. Kiedy układałam, prawda, plan Warszawy przedwojennej i obecnej, to teraz ten dom tak jak gdyby był na środku jezdni, bo tak wyglądał, zupełnie zmieniła się, tam nie ma śladu nawet, nie ma ulicy nawet, w której tam do przedszkola chodziłam. To był piękny, to był mój świat, to było, prawda, to przedszkole, mój dom, moje podwórko, koleżanki, zabawa i no, co jeszcze z dzieciństwa, co pamiętam, bardzo, bardzo fajne było, bo tata jako stolarz robił mi zabawki drewniane, także miałam łóżeczko, szafka, to wszystko takie i lalki, no nie miałam śpiącej lalki żadnej bogatej tej, ale miałam szmacianą, piękną lalkę, którą bardzo kochałam. Moja siostra mi ją robiła, no i takie to było. No takie normalne, szczęśliwe dzieciństwo, byłam kochana. No i tyle, no i to się wszystko skończyło, prawda.
A co robiła mama?
Co moja mama robiła?
W domu była.
W domu. Mama nie pracowała, była w domu, była, można powiedzieć, kapłanką tego mieszkania, tego domu, tej rodziny. Była wszystkim, no bo pamiętam, że moja mama była, tak się mówiło, że mama była królową tego domu. Tak była traktowana. Pamiętam, jak tata z takim zwracał się do niej jakoś tak jakoś z wielkim jakimś takim uszanowaniem. Taki. A dzieci też nie mówiły na ty, jak teraz mówi się do matki, daj, weź, tylko mama będzie łaskawa mi to dać. Mama będzie, to pamiętam, taki był styl, ale nikt z tego powodu nie czuł się jakoś <laughs> źle. Mama była tam właśnie osobą, która nadawała ton, nadawała ciepło. Bo tata i bracia byli bardzo zapracowani, ciężko pracowali. No takie różne, pamiętam na przykład historię taką, że się na lato wyjeżdżało, na letnisko tak zwane. To, bo ja miałam tylko, jeśli chodzi o dzieci, to tylko był mój brat, który był ode mnie starszy o 1,5 roku i ja, a tam wszyscy już byli dorośli. Więc pracowali. A mama z nami na wakacje wyjeżdżała na całe wakacje, a tam zawsze w piątek przyjeżdżał tata i bracia, którzy pracowali. Piątek i sobota byliśmy razem, później wyjeżdżali, a i tam na tak zwanym letnisku. Tam się wynajmowało taką, tak pamiętam, taka weranda była. Mama jeździła po masło tam i gdzieś tam na targ. <laughs> No dom oczywiście był koszerny, pamiętam różne, pamiętam święta, doskonale pamiętam. Bo z tego przeżył mój kuzyn.
który przeżył w Rosji i on jest w Izraelu, właśnie dlatego jadę między innymi, on ma 95 lat. Chcę go jeszcze zobaczyć za życia, bo jest podobno już bardzo słaby. To od niego troszkę się dowiedziałam. To i powiedział właśnie, że mój tata był, nie wiem co to znaczy, starszy w bóżnicy, starszy w synagodze, nie wiem co to znaczy. W każdym razie pamiętam, codziennie rano modlił się tam w kąciku. Mieszkanie nie było duże, były dwa pokoje tylko, bo nie było to jakieś takie bogaty dom, bardzo skromny, ale szczęśliwy. No takie jeszcze z takich dziecięcych wspomnień, no właśnie to pamiętam Pesach, pamiętam, prawda, pamiętam kuczki. To było święto szałasów. To pamiętam, jak się robiło te ozdoby do dzieci, prawda, i to wszystko. I wie pan co, dziwna sprawa, przez długie lata szukałam zapachu, bo tam były, jak się robiło to na podwórku stały te szałasy i na wierzchu były położone ze świerku gałęzie. I prześladuje mnie zapach tych gałęzi. Takie trochę zbutwiałe, takie trochę... I ciągle wchodzę do lasu i szukam tego zapachu i nie mogę go znaleźć. Co jeszcze pamiętam z takich ciekawostek? Pamiętam jeszcze koszarowanie potraw, to nie tych naczyń. Nie było tak bogato, żeby mieć, bo ja wiem teraz, jak jestem w Izraelu, to ludzie mają osobne naczynia, prawda, pesachowe, mają jakieś to wszystko gdzieś leży, wyciągają i to tam. A mama, tak pamiętam, to taki kocioł był od bielizny, brało się tam, kładło się te naczynia i dusza od żelazka. Pan wie, co to jest dusza od żelazka? <laughs> Były takie żelazka, które kładło się do środka, rozpalony takie żelazo. I to żelazo nagrzewało i tym się prasowało. Nie było elektrycznych żelazek. I taką duszę, to się nazywa dusza od żelazka, to był środek. Kładło się do tej wrzącej wody i to się w ten sposób koszarowało. I to się robiło na podwórku, no bo gdzie to było, to tylko bulgotało i to nie można było. A ponieważ w całym bloku, w tym całym domu mieszkała ludność żydowska była głównie, także tak wszyscy tak robili. No wszyscy, może nie wszyscy, bo tam od frontu mieszkali zamożniejsi. No takie to są takie wspomnienia, powiedzmy, które no, tych wspomnień mam dużo i one są dla mnie bardzo, bardzo bliskie i bardzo ciepłe.
Czy rodzina należała do jakiejś organizacji?
Nie sądzę, nie wiem. Tata na pewno nie. Bracia, to tak, jeden z braci w ogóle wyłamał się z rodziny tej, bo już on przed wojną zrobił maturę, był taki jak gdyby uczony, <laughs> bo to potem mieli szkoły rzemieślnicze, mieli jakieś, prawda, a to on skończył i on był właścicielem czytelni Parnas na ulicy Nowolipie.
Nie pamiętam jaki numer. I on miał księgozbiór i wypożyczał. To był tak już taki, on się wyłamał troszkę z tej tradycji stolarskiej, bo wiem, że nawet wujek jakiś był stolarzem, drugi tam był, a jeden jeszcze to, jak pan by znalazł, Ber Kuczer, to był nawet dziennikarzem. I on przeżył wojnę i on był najpierw jeszcze, no, był we Francji, a umarł w Izraelu. Byłam na jego grobie. To był brat mojego taty, najmłodszy. To on też. A tak to rodzina była, dziadek był stolarzem, pradziadek był stolarzem, to była taka rzemieślnicza rodzina. Ale pan pyta o ten, nie wiem, ten mój kuzyn jeszcze powiedział, że ci młodzi chłopcy, jak on mówi, komunizowali. Ale ja nie sądzę, żeby, może mieli poglądy jakieś, no może sprzeciw jakiś wobec tego, co się działo. Ale nie sądzę, żeby, bo później w czasie już okupacji, w czasie tego tragedii i zagłady, to oni się włączyli później, to oni byli w żydowskiej organizacji bojowej i brali udział w powstaniu. Także później, ale tam, że czy przed wojną jakiś ale z moją siostrą pamiętam, moja siostra była o 15 lat ode mnie starsza, więc była już taka panna. Podobno z tego, co wiem, chodziła do Beit Jakow, do szkoły. To były takie, nie wiem, czy pan jeszcze ma jakieś pytania na ten, bo to dzieciństwo takie, sielskie, anielskie, powiedziałabym, dobre, kochane. Było mi, no, takie małe dziecko, bracia mnie na rękach nosili, bo no, jak dorosły chłop, prawda, i do mnie...
Czy bracia chodzili na przykład do Chederu?
Ten mój brat, który był ode mnie, bo tamtych to już nie pamiętam, dlatego że oni już pracowali, ale ten mój brat Jehuda, to było 1,5 roku ode mnie starszy, on chodził do Chederu, ale bar micwy jeszcze nie miał, bo jeszcze nie miał 13 lat. On nie zdążył nawet, bo jak no, można powiedzieć, zmarł, no, to miał 12,5 roku jeszcze, a zresztą w tych warunkach nie wiem, czy by doszło w ogóle do... Ale nie miał bar micwy jeszcze. A tamci to na pewno mieli, bo dom był, oni później się jakoś tak młodzi się jakoś starali się jakoś tam, nie wiem, po swojemu, no ale do domu przychodzili na, pamiętam, wszystkie święta, przychodzili do rodziców i bo już nawet już kilku mieszkało poza domem, bo ci dorośli, oni już trzech braci było żonatych w tym czasie. Także że ten dom był taki, no dom był religijny, dom był, no co tam jeszcze można, skromny, nie jakiś taki.
Czy ojciec był związany w jakichś bliższych relacjach z jakimś rabinem? Miał swojego rabina?
Tego to nie wiem. Tego to nie wiem. Wieprzy nie chodził, no, na przykład do synagoga była na Tłomackiem, tam na pewno nie chodził, ale chodził do Bóżnicy. Gdzieś to były takie, prawda, miejsca, to były tak, Bóżnica to były takie, no, domy modlitwy. I tam właśnie, no, Ale to było gdzieś w pobliżu, to było gdzieś w dzielnicy, tak, no, to, ale czy był związany, nie umiem tego powiedzieć, nie wiem. Bo ten wujek, który przeżył, to był raczej taki, że tak powiem, świecki, zupełnie jakoś tak już <laughs> niereligijny, ten brat jego młodszy.
Czy mieliście może jakieś gości na święta, na szabat?
No było nas tyle, że było wystarczyło. <laughs> Było zawsze jeszcze, dzieci miały osobny stolik taki niski. I bo przychodziły też dzieci mojego brata, no dwoje dzieci miał, malutkie ten był. Ja byłam z bratem, jeszcze pamiętam, mieliśmy taki stolik obok. A dorośli siedzieli przy dużym stole. Małe mieszkanie nie było duże. Także, a takich gości, no to na święta to nasza rodzina była sama w sobie, bo jeszcze jak przyszły bratowe i dwóch braci, bo później następny się ożenił jeszcze w czasie wojny, to przychodzili do domu, prawda, więc tak zawsze około 15 osób zasiadało czy do sederu, czy ten. A ja pamiętam, jak się bałam strasznie, jak otwierali drzwi, że miał Eliasz wejść. Ja patrzyłam, jak on wejdzie i tam się ten wino poruszy w kielichu, to ja drżałam, bałam się <laughs> strasznie. Ale pamiętam, takie drobne rzeczy pamiętam świetnie, to mi było tak bardzo bliskie było. <laughs> To a później się wszystko się skończyło.